Dzień dobry, moi mili. Witam Was z porannego spaceru z pieskiem. Więc jak zwykle mam trochę czasu, to poględzę. Poględzę o planach na kolejne auto do dychy. Poględzę o tym, co z 407. Więc tak. Jest ciężko. <laughs> Jest ciężko, ale nikt nie mówił, że będzie lekko. Słuchajcie. Co do sprzedaży 407, to się tak spodziewałem, że będzie ciężko. Dlaczego? Dlatego, że z dwóch względów. Dlatego, że auta tego typu po prostu są o połowę tańsze. Więc dostałem już kilka zapytań, dlaczego ten samochód jest taki drogi? Czyli wniosek z tego taki, że kurczę, no ludzie chyba chcą gdzieś podświadomie kupować taniej, żeby później było drożej. Że generalnie nie potrafią zrozumieć, że te same samochody za te 4 czy 5 tysięcy złotych będą wymagały takich napraw jak nasza 407, albo i większych, nie wiadomo. Są to stare samochody, są to wyeksploatowane samochody. I nie czarujmy się, no nikt nie sprzedaje takiego wozu w idealnym stanie, po wymianach <laughs> oleju, tudzież poduszek silnika, innych rzeczy. Nie inwestuje po to, żeby sprzedać samochód. Raczej nosząc się z zamiarem sprzedaży tego samochodu od jakiegoś czasu, nic przy nim nie robi. Więc wiadomo, że po kupnie takiego wozu za te 4000 zł czy 5 będzie cała lista rzeczy do zrobienia, ale ewidentnie jest opór materii, ewidentnie ludziom jest ciężko przyjąć do wiadomości, że auto drugiemu nierówne i generalnie myślę, że będzie ciężka batalia. Zobaczymy, no musi się trafić po prostu ktoś, kto uszanuje naszą pracę, uszanuje to, co przy tym aucie zostało zrobione, a przede wszystkim wsiądzie i się przejedzie, bo no to auto naprawdę bardzo fajnie jeździ. Co do kolejnych planów, patrząc na Boże, zabrakło mi słowa, na co patrząc.
Na co patrząc? <laughs> Na głosowanie. <laughs> Patrząc na głosowanie na Facebooku, wybraliście, że chcielibyście, żeby było to auto jakieś z zacięciem sportowym. Muszę wam powiedzieć, że auta z zacięciem sportowym w tych pieniążkach to jest praktycznie nierealne. Nie, może się coś trafi, natomiast nawet jeżeli się te auta trafiają, jakieś tam typowe coupé, to one są w takim stanie, że musielibyśmy zrobić auto do dwóch dych, <laughs> żeby to ogarnąć. A ja też nie chcę robić tak, że część zrobię, część nie. Ja chciałbym, żeby te auta wychodziły ogarnięte w 100% mechanicznie, żeby ktoś, kto bierze ten samochód, po prostu zajął się jeżdżeniem, a nie naprawianiem albo szukaniem części. Także no trafienie auta z zacięciem sportowym, no tam no wiadomo, że jak auto do dychy, no to nie możemy szukać samochodu do dychy albo nawet do 8 tysięcy. To musimy szukać samochodu do 4 do 5 tysięcy złotych, żeby zostawić sobie ten bufor finansowy, bo wiadomo, że przy tym aucie, tak jak przy tym Peugeocie, będzie co robić. <laughs> Kolejną śmieszną sytuacją jest, słuchajcie, to jak już odzywałem się do kilku, odpowiadałem na kilka ogłoszeń. No i generalnie mówię wprost, o co chodzi. Pierw pytam o to auto, w jakiej jest kondycji, czy coś jest do zrobienia. Zazwyczaj odpowiedź zawsze jest ta sama, że nie, że wsiadać i jeździć. Klimatyzacja tylko do nabicia <laughs> jest. Tak to wsiadać i jeździć. No i dziwnym trafem kontakt się urywa w momencie, w którym mówię, że no tak, ja tutaj prowadzę warsztat, to tam zamknę warsztat, podjadę, obejrzę sobie to auto. No to już w trzech przypadkach było tak, że nawet adresu nie dostałem. No czyli wnioskuję, że jednak nie tylko wsiadać i jeździć, a osoba sprzedająca po prostu boi się, że ktoś, kto przyjedzie oglądać ten samochód, kto troszeczkę ma wiedzy, znajdzie 100 rzeczy. No i będzie wstyd, no bo to jest wstyd, no, dla mnie oszukiwanie w ten sposób. To ja bym się tam wstydził. No ale wiadomo, każdy ma tam swój kodeks moralności. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. 407 wisi na OLX-ie. Obniżyłem jej cenę na 8000 zł. Bez opon. Jeżeli ktoś chciałby ją kupić z oponami, no to musi tysiaka dołożyć, czyli 9000 zł i ma wtedy do wyboru albo nowe letnie opony, albo całoroczne. To już w zależności od tego, co wybierze. No oczywiście nie mówimy tu o jakichś tam Michelinach albo Bridgestone'ach, tylko jakiś tam budżetowy komplet osiemnastek. My po kosztach jakby swoich te opony kupimy i zamontujemy na ten samochód. I tyle, i zobaczymy, jaki będzie rozwój wydarzeń. Ogłoszenie jeszcze będzie wisiało tam chyba z tydzień. Także tak to, moi mili, na dzień dzisiejszy wygląda. Wnioski z tego są takie, no niezbyt fajne, że jednak gdzieś tam ludzie podświadomie szukają jak najtaniej. A w motoryzacji jak najtaniej to zawsze później jest jak najdrożej. Naprawdę. To się tyczy wszystkiego. I zakupu auta, i jakichś najtańszych zamienników, części przy naprawach tego auta. Przecież my też mogliśmy pójść na skróty z tym Peugeotem, nie wiem, wymienić same ślizgające się sprzęgło, zostawić dwumas. Byłoby 700 zł w kieszeni. No ale nie, no jak można zdjąć skrzynię biegów, <laughs> wymienić samą tarczę, ja zostawić dwumas. Zresztą widzieliście na jednym z filmów, jak ten dwumas wyglądał, jaki miał luz. No nie. Tak by pewnie zrobił typowy handlarz. A ja się tym po prostu zajmuję z zajawki i z ciekawości. Więc u mnie by to nie przeszło, tym bardziej, że ja to auto, tak jak jest w ogłoszeniu, sprzedaję spod warsztatu. Ja nie jestem anonimowy. Nie mówię, że to jest samochód cioci, babci. Można sobie tym autem wjechać do nas na podnośnik, pooglądać, popatrzeć. Zresztą ja sam palcem pokażę <laughs> jego jakieś tam wizualne mankamenty, bo zrobiłem już sam prywatnie, słuchajcie, tym samochodem 700 km. Także jeżdżę nim na co dzień tak naprawdę cały czas, a utwierdzając się w przekonaniu, że wszystko działa, nic się z nim nie dzieje złego, a nawet jakby się wydarzyło, to tak, żeby to po prostu od razu ogarnąć. Kończę, kochani, życzę Wam miłego dnia i zostawiam Was z tymi przemyśleniami. Dajcie mi znać, co o tym myślicie i jak według Was wygląda w ogóle rynek samochodów używanych i jaka jest polityka przy kupowaniu i sprzedawaniu tych samochodów. Bardzo jestem ciekawy Waszych przygód i Waszych opinii na ten temat. Pozdrawiam, hej!